Rozpoczynamy oczywiście od prezentacji gry. Oddaję głos Maciejowi Turskiemu.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na tym spotkaniu prasowym, na którym zaprezentujemy Państwu nasz najnowszy produkt gry Skylanders Spyro Adventure. No i mam nadzieję, że uda nam się podzielić z Państwem tą odrobiną magii, którą ta gra ze sobą niesie.
Jesteśmy na pokazie gry Skylanders, mamy też parę pytań odnośnie samej produkcji. Przede wszystkim chodzi o figurki. No jest to dosyć nowatorski motyw, dosyć nowa rzecz w branży, żeby gra była sprzedawana z gadżetami, mimo że to nie jest edycja kolekcjonerska, o ile dobrze rozumiemy. Każda edycja gry jest wyposażona w jakieś figurki.
Dokładnie tak. Jakby, no, te figurki nie są gadżetem, one są integralną częścią produktu. W każdym tak zwanym zestawie startowym są trzy różne postaci i jakby te figurki budują grę. Każda z nich ma swoją własną historię. One też pochodzą jakby z różnych żywiołów, żywiołu wody, magii, ziemi, przyrody, także to jest jakby cała ta jakby konstrukcja tego świata Skylands właśnie, że one też pochodzą z różnych tych elementów, także i mówię, jakby nie ma właśnie, one nie są gadżetem, one są po prostu integralną częścią produktu.
A jeżeli chodzi już o kwestie techniczne, jak te figurki współpracują z grą? Te figurki współpracują zarówno z wersją na Wii, na PlayStation 3. Z tego, co zauważyłem, dodawana jest taka przystawka, na której się kładzie te figurki, aby one były przez grę w ogóle widziane. Jak to działa?
Już mówię. Mamy tak zwany, znaczy każdy, kto chce wejść w świat Skylanders, musi się zaopatrzyć w tak zwany starter pack. Jest to jedyny produkt, który musimy kupować ze świadomością, na jaką platformę go kupujemy, bo inny jest na PC-ta, inny jest na Xboxa, inny jest na PlayStation. I w zestawie mamy trzy figurki, mamy ten tak zwany portal mocy, który tutaj widać. Jaki mamy oprogramowanie oczywiście, plus całą masę gadżetów typu plakat ze wszystkimi Skylanderami, naklejki, jakieś karty do kolekcjonowania, jak również kody do takiej części, co będzie nazywać się WebWorld, to będzie taka część internetowa i też do niej są jakieś tam unikalne kody.
Czyli taki odpowiednik Call of Duty Elite dla dzieci?
Znaczy i w pewnym sensie tak, gdyż chodzi o to, że również niezależnie jaką mamy platformę, jak się wepniemy do peceta ten portal i wejdziemy na ten WebWorld, on powinien go zobaczyć i będzie można zassać swoje wyniki, więc te listy rankingowe, które będą w tym WebWorldzie, będą zawierały wszystkich graczy z Xboxa, z PlayStation, z Wii, z peceta i również z Maca. Tu żeśmy zapomnieli, że również gra jest, ta wersja pecetowa również działa na Macintoshu.
A jeszcze pytanie o wersję językową. Jest to gra dla siedmiolatków, ale wersja zostaje oryginalna angielska.
Wersja jest oryginalna angielska, natomiast ten webware cały będzie w pełni zlokalizowany po polsku. Próbujemy zawalczyć, żeby może dzięki funkcjonalnościach i funkcjonalności internetowej wypchnąć potem jakąś lokalizację, ale to jest wszystko na razie niepotwierdzone. W Europie wychodzą tylko te główne języki, nawet kraje takie duże typu na przykład rynki skandynawskie nie mają swoich wersji językowych. Po prostu projekt jest za duży, żeby no, nie wyrobilibyśmy się w czasie.
Ostatnie pytanie. Wersja na 3DS-a jest w fazie planowania, nie jest oficjalnie potwierdzona, ale może się pojawić. Jeżeli tak, to po premierze na inne platformy. Jak to wygląda?
Znaczy już mówię, jest wersja na 3DS-a i będzie, natomiast jakby to powiedzieć, nasza opinia jest trochę taka, że uważamy, że sama konsola 3DS jest jakby w tej chwili w posiadaniu, jakby to powiedzieć, takiej grupy hardkorowych graczy, ale hardkorowych w sensie Nintendo, przenośnej konsoli Nintendo. I trochę się boimy, że ten produkt troszkę nie pasuje do tej konkretnej grupy odbiorców. Więc być może się pojawi, ale planujemy, być może prowadzimy rozmowy, że być może się pojawił jakiś fajny pakiet. Konsola razem ze Skylandersami u kogoś, u któregoś z detalistów, jako taki specjalny pakiet. Ale to wszystko będzie jeszcze potwierdzone.